Przechodzimy teraz do, do rzeczy dość krytycznej, czyli mianowicie używanie tenantów, bo sporo systemów właśnie do logowania są, są, to są właśnie są systemy tenantowe. Jedna ważna rzecz, nie mamy jednego systemu z jednym tenantem dla całej organizacji. Widzieliśmy takie rzeczy, to nie jest nic dobrego i nagle każdy widzi wszystko i mamy totalny bałagan. Czemu tak jest?
Jak to było prób, próby jednego indeksu w Elastiku na wszystko, bo nie chcemy mieć ich za dużo.
Tak, żeby się wyszukiwało szybko. Z kilku powodów. Po pierwsze, będziemy mieli sytuację, gdzie niektóre systemy będą miały własne pola. I jak ktoś ma na przykład pole customer, to, to customer będzie, istnie-, będzie zupełnie inaczej rozumiany w, w innych systemach. I to rozdzielamy tenantami. To jest bardzo, bardzo potrzebne. I teraz jak rozdzielamy? Ja z reguły per system. No nie, nie, nie serwis, tylko system, czyli taki cały ekosystem, który się w miarę sobą komunikuje. To rozdzielamy i to z reguły jest jakimś tam tenantem, chyba że mamy jakiś tam podzbiór naszej organizacji i tak dalej, dochodzą trochę polityka i jak nasza organizacja jest zbudowana. To też jest bardzo ważne.
Tak inaczej. To jest, Szymon, ja bym to podkreślił, że jest tutaj prawo Conwaya, które jest też dla Kubernetesa, że struktura namespace'ów i klastrów na Kubernetesie odzwierciedla strukturę komunikacyjną w firmie i struktura tenantów też to będzie odzwierciedlała.
No. Oczywiście, że tak. E, oczywiście i powiem tak, zespoły mają dostęp do swojego tenanta, a opsi wiadomo, że będą mieli dostępy szersze. Dobra. Kolejna rzecz do ustalenia, to żeby była zakomunikowana globalnie i nie mówię globalnie teraz dla devów, tylko globalnie nawet dla biznesu. Retencja logów. Jak długo je trzymamy? Czemu to jest ważne? Tak. E, mówiliśmy, jak mamy tę taką całą drobnicę logów i też trace'ów, bo to trochę bym w to wliczył. I, e, różne strumienie różną mają retencję, żeby potem nie robić po prostu delete. Podzielmy to konkretnie co, gdzie, jak się dzieje. I jasno zakomunikujmy. Moja propozycja jest taka, że lepiej nawet jest zbierać w niektórych sytuacjach logów więcej, a krócej je trzymać tak naprawdę. Ewentualnie potrzebujemy na przykład, żeby to było ważne, nie trzymamy logów info, na przykład w archive, bo taki mamy, będziemy mieli pomysł, że o to będzie tak tańsze. Nie. Od, odzyskanie tych logów i potem odzyskanie też paru terabajtów z archive'a też będzie nas, nas kosztowało i to dużo i będzie mało przyjemne, więc też podzielmy, które logi trzymamy na, na dłuższy czas i ty, trzymamy tam tylko te niezbędne, które musimy trzymać. Znowu, inne strumienie ułatwi nam życie. Jak już jesteśmy przy tym obszarze, to też ustalmy budżety, kto może ile logować. I to może brzmieć śmiesznie, ale to jest wa-, ważne, bo doskonale wszyscy wiemy to, że trafi nam się jakiś zespół, który jest nadgorliwy i wypisuje, loguje wszystko na info, wypisuje wszystko i całą drobnicę i takie zespoły będą tym, tym elementem, który nam trochę systemy wszystkie porozwalają, więc określamy, kto ma ile może logować w jakim czasie i to trzymamy na dev, test. Wiadomo, na prodzie już bym tego nie trzymał.